Dziękuję za wsparcie kanału i pozdrawiam serdecznie. Witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku z Hero Zero. Dzisiaj będę miał parę rzeczy do omówienia, oczywiście o nowym evencie, który będzie za kilka dni, o kolejnym evencie, oczywiście będzie ocenianie i zobaczymy, co się zmieniło oczywiście w grze. Więc tak, witam oczywiście w dniu dziewiętnastym naszej gry, dziewiętnasty dzień już na serwerze. I co mogę powiedzieć? Najpierw zaczniemy, co się tu zmieniło w dziewiętnastym dniu i potem opowiemy o kilku spraw, czyli na przykład lagi z klientów, nowy jakiś tam event, który ma niby dojść. Wiadomo, wszystko po kolei omówimy. Więc tak, mamy dziewiętnasty dzień Hero Zero. Tak wygląda, wyglądają oczywiście moje statystyki. No i się, co mogę powiedzieć więcej, chciałbym mieć inteligencji, mniej trochę kondycji, no ale wiadomo, nie można mieć oczywiście yy, za dobrze. Tu przy okazji mógłbym jeszcze sprzedać jeden item, który mam jakiś niepotrzebny. Jak stoję oczywiście z, z sezonem, to aktualnie mam pięćset osiem punktów, więc w sumie już pół kanetu za nami, ale zostało oczywiście dziesięć dni, więc no mówię, nie zdążę na pewno zrobić ten yy, cały kanet, więc będzie mi trochę smutno z tego powodu, no cóż, co poradzić. Jeśli chodzi o event wielkanocny, to na razie aktualnie mam sześćdziesiąt jeden procent, tutaj mam mniej więcej już praktycznie większość już zadań zrobionych, no jeszcze tylko to dzisiaj będzie, nie, jutro będzie to zrobione o drugiej w nocy, bo chyba jutro będzie o drugiej czterdzieści pięć, tak? Tak, o drugiej czterdzieści pięć będzie, więc akurat to się zrobi, to dzisiaj się akurat zrobi, a te dwa ostatnie zadania to wiadomo w ostatnim dniu się zrobi, a ta pralka to wiadomo, jak, yy, jak nie zdążę, to wiadomo za oponka się kliknie. Oponki wiadomo, zbieram cały czas na jakieś, nie wiem, jakieś tam eventy, czy jakieś tam e, kasyno, bo wiadomo, e, nigdy jeszcze nie zakręciłem kasę za trzydzieści, więc teraz lepiej sobie oczywiście zbierać na zapas. A ja wiadomo, po chciałem oczywiście was przeprosić, że w poprzednim odcinku nie było kasyna dodanego, bo zapomniałem. I w tym odcinku oczywiście dodałem e, przed końcem odcinka kasyno, taki przyspieszony oczywiście tempem. Dobra, więc tak. Co w lumpeksie, czyli sobie masz do szycia, aktualnie mam tyle nagród do odebrania. Głównie jednostki treningowe albo jakiś e, item. No można powiedzieć, że nie jest źle, ale wiadomo, mogło być więcej. Tak przynajmniej nie dziesięć wykrzykników, dziesięć, no piętnaście wykrzykników mogło być więcej, bo na P L dwadzieścia sześć miałem więcej wykrzykników niż tutaj. No ale wiadomo, gram cały czas nadal free to play. Od razu mówię, cały czas gram free to play, żeby nie było, bo dużo osób niby pisze, że gram już pay to win. Jeszcze nie, bo oczywiście tu pokazuję dowodem, że nie było kupionego nie wiem, jakiegoś tam robocika czy pakietu startowego. Jak sami widzicie, jeszcze nic nie ma.
Dobra, więc tak. Yy, w sumie można by zrobić jakieś szybkie pojedynki, bo na razie mam tutaj dziewiętnaście, tu mam już, o, tu mam akurat piętnaście, więc nie wiem, czy zdążę, byłoby fajnie, żebym zdążył, bo dostanę za to trzy oponki, ale jest godzina prawie dziewiętnasta, więc chciałem oczywiście zdążyć, byłoby fajnie. Więc szybkie zrobię pojedynki. No mam nadzieję, że nie będzie lagów na odcinku, bo nie wiem, czy wiecie, ale przez ostatnie trzy dni serwera były takie lagi, że się praktycznie nie dało grać. I ogólnie mam takie dwa teorie z powodu, dlaczego są takie lagi na Hero Zero. Chyba teraz nie ma w ogóle lagów, bo niby od kilku, od dwóch godzin nie wyczułem żadnych lagów, że po prostu nie czekam przykładowo dwadzieścia sekund, bo przykładowo dwadzieścia sekund musiałem czekać na ładowanie czy zdjęcie na przykład itemu, czy kliknięcie misji w pojedynek, albo zaatakowanie w pojedynku, albo nie wiem, zrobienie treningu, albo nie wiem, zadań nadzwyczajnych, no ogólnie wszystko, co się ogólnie wymaga w czekaniu, to się czeka na dwadzieścia sekund. Najgorzej to było na Steamie. Na Steamie to musiałem nieraz czekać dwadzieścia sekund, na dwadzieścia pięć, jak to było dwadzieścia pięć, ale w przeglądarce to maksymalnie czekałem dziesięć sekund. Nie wiem jak na telefonie, bo na telefonie to głównie tylko gram w nocy, bardzo w nocy, tak gdzieś na trzeciej, czy drugiej, czy o pierwszej, jak zanim idę spać, to zrobię tam, nie wiem, kilka rzeczy przed spaniem. Więc nie wiem, jak to było na telefonie, ale jakie były strasznie ogólne lagi, mimo to, że kilkadziesiąt osób na forum tam się skarżyła, albo, albo setka osób nawet na, nawet na forum, nie Boże, na Facebooku pisali też, dlaczego są lagi. Na Discordzie chyba też również pisali, dlaczego są lagi. I niby napisałem do y, tego, do forum, nie Boże, na support, y, kiedy to naprawi, dlaczego to się stało, bo mówię, mam dwa, dwa teorie. Pierwsza może być przez event Piramidy Szczęścia, bo ogólnie zaczęło się to, że, że miałem lagi jakby Piramidy Szczęścia. Wtedy to zaczęły mi się być takie mega lagi. Albo drugie, i w sumie może to być najprawdopodobne, boty. Bo wiadomo, wiele, wiemy ile jest botów na tym serwerze. A wiadomo, Plejada nie chce zrobić takiego fajnego, jakby powiedzieć anty-cheata, albo zgłosić tych no botów, no bo zobaczmy ile jest botów, no. Nigdy w życiu nie było na przykład dwadzieścia tysięcy osób, powiedzmy szczerze, nigdy w życiu. Sami nawet widzicie, że ile tu jest botów. Nawet sam widzicie, że my jestem... Ty, ja pierdolę, ile tego jest? Ej, nigdy w życiu nie wiedziałem, że... że dojdzie aż do tyle. pięćdziesiąt tysięcy będzie? Nie. No jak sami widzicie, no tyle jest botów.
czterdzieści pięć tysięcy będzie? Nie. No to około czterdziestu pięciu tysięcy botów jest i jak sami widzicie, no z tym niestety Playa nic nie robi, po prostu ma, jakby to powiedzieć, wywalone, nawet ona, nie mogę już przesunąć, bo nawet top dziesięć nie mogę kliknąć, no po prostu niestety nic z tego nie robią, więc niestety jeżeli czegoś tego nie będą robili, no to wiadomo, może gra umrzeć wkrótce, ale powiedzmy szczerze, jednocześnie dobrze, źle, że są boty, ale z drugiej strony dobrze, że są boty, bo dlaczego? Bo widać, że nie chcą grę, jakby powiedzieć, nie wiem, ratować czy wspierać, no wiadomo, boty psują, ale że takie rzeczy się zdarzają, to powinni, nie wiem, zlikwidować albo napisać jakiegoś innego bota, a nie, że y, mówią, że wszystko jest ok, bla bla bla, wiadomo jak to jest, yy, możecie nasz pompkę wstrzelić i tyle. No jak mówię, napisałem do forum, dlaczego tak się zdarza, prosili mnie o jakiś tam, nie wiem, e-mail i, yy, i, i mój nick postaci i napisali, że wiedzą o tym, yy, o tym problemie i naprawią to jak najszybciej. No, ciekawe, czy w ogóle naprawią, jak będzie podwójny event. Bo jeżeli ktoś oczywiście nie wie, w sumie większość osób może już o tym wiedzieć, będzie podwójny exp. Tak, będzie podwójny exp w, za dwa dni albo za trzy. Więc polecam oczywiście skorzystać z tego podwójnego eventu. Możecie napisać na przykład w komentarzu, ile macie czynów w energii, no bo wiadomo, energię w czynach zbieramy na jakieś tam herocoiny albo na podwójny exp. Ale mówię, jeżeli tego nie naprawię przy podwójnym expo, no to będzie tragedia, no bo chciałbym oczywiście powalczyć. Dobra, już wiemy o tym, że no, dobra, na szczęście podwójna. Bo wiemy, chcę być przygotowany na event podwójny exp i chciałem powalczyć o top sto, bo było oczywiście fajnie, aktualnie jestem sto czterdziesty czwarty, więc może setka będzie możliwa, nie wiem, byłoby fajnie. Jak stoję na HeroCoinach, HeroCoina się czterdzieści, można powiedzieć, że słabo fakt, ale wiecie o tym, że dużo osób tutaj klika. Powiem szczerze, że HeroCoiny pod łoty to jest najgorsze chyba będzie HeroCoiny dla mnie, no bo to jest bardziej osób dla bardziej klikające oponki. No sami zobaczcie, ile tu osób klikających tu jest oponki. No nie ma szans, żebyśmy byli na przykład, nie wiem, top sto, jak przykładowo byłem ostatnio. No bo tu trzeba mieć siedemdziesiąt, więc ogólnie trzeba chyba klikać tam trzy ataki w oponkach. Więc no nie da rady być top setnym. Mimo to, że byłem za każdym razem na Łotrze, czy to o drugiej, czy to o siódmej, jednego, o, jed, o jednym, jednego dniu nie byłem Łotra, to było o siódmej piętnaście, czy tam o siódmej, chyba wczoraj czy wczoraj. I powiem tak, łoty w, noc, w nocy padają w minutę, dwie minuty albo trzy minuty. Ostatnio największym rekordem jak dla mnie łot wpadł minutę dwadzieścia minut. Tak, minutę dwadzieścia, nie, minutę dwadzieścia sekund, nie minutę dwadzieścia minut chyba powiedziałem. Minutę dwadzieścia sekund. Padło łot. I to było o drugiej w nocy.
Tak, też jestem zdziwiony. jedna minuta dwadzieścia sekund padł łot. Więc szanuję osób, którzy wydały na tę grę mimo takich problemów. Podziwiam ogólnie. No cóż, to wiadomo, wasze pieniądze, robicie co chcecie. Tylko to oczywiście podziwiam, żeby nie było. Dobra. Eee, zadania nadzwyczajne to chyba, chyba pokazałem, ale jeśli nie pokazałem, to jeszcze pokażę. Tak mniej więcej wyglądają zadania, zadania nadzwyczajne. Prawie to będziemy oczywiście kończyć, już nic z tego świata nie, nie będzie. Czyli wiadomo, tyle zostało. Tam już dwa zadania typu hard zrobiłem, jeszcze tylko tutaj mam połowę zrobione. Czyli tu. Tutaj będzie ciężko, bo tu mam za dużo, nie, za mało intuicji, a wiadomo, ja nie gram intu-, intuicji, więc wiadomo jak to jest. Dobra, więc chyba to wszystko było opowiadane, co było w tym dniu, opowiedziałem o lagach, więc teraz przejdziemy oczywiście o eventach nowych. Więc pierwszym eventem, jaki to będzie nasze wiadome e, piramida szczęścia, Nica, czyli za trzy dni, czy tam za cztery, kiedy będziecie oglądać, czy za dwa, będzie dwudziestego drugiego event Piramidy Szczęścia. Nie trzeba oczywiście opowiadać, pierwsza próba zadamy, a potem dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć i tak dalej. Będziecie trzeba płacić oponki. A i przy okazji, nie, nie wiem czy mieliście błąd, ale chyba większość osób mieli błąd, że na przykład jak wylosowaliście, nie wiem, jakąś rzecz, przykładowo ja wygrałem pięć punktów szczęścia, a niby wylosowałem peta. Czekajcie, ja wam tutaj dam akurat szybkiego screena. Jak sami widzicie na zdjęciu, ja tutaj niby wygrałem pięć punktów umiejętności, a tutaj na następnym zdjęciu okazało się, że niby wygrałem peta. Oczywiście tego peta nie wygrałem, tylko dostałem pięć punktów i wiadomo, dla mnie ta piramida szczęścia trochę będzie zbugowana i nie wiem, czy jeżeli będzie następna piramida szczęścia i będzie tak lagować, no to źle, nie będzie za dobrze tym eventem. A drugim eventem będzie... A drugim eventem jest Noc Walpurgii. Nie wiem, co to jest w ogóle za jakieś, nie wiem, święto. Możecie mi napisać w komentarzach, jakie to jest święto, w tym Noc Walpurgii, nie wiem, gdzie to jest. Więc o co tu tutaj będzie chodziło? Od dnia dwudziestego czwartego do trzydziestego dnia można mieć w Lumpeksie, wiadomo, jakieś tam narzędzie w postaci trzech specjalnych przedmiotów, czyli pewnie znaleźć jakieś tam e, wizualne e, tam przedmioty. I wiadomo, co nie może być na przykład w naszym e, oczywiście evencie. Sklep z oponkami, czyli jakieś tam promocje, bla bla bla, za którym nie zabraknie ci energii podczas strasznego czarownic udanych po, e, polowań w, w noc w Walpurgii. Więc Myślę, że to będzie po prostu event, że będzie oczywiście pakiet, czyli więcej oponek za taniej, wiadomo, i to będzie chyba full, tak się mniej więcej prezentowało, albo mniej więcej jak to będzie event Halloween, boże, event wielkanocny, czyli zrobię jakieś tam zadania, może, że będą takie zadania, że przynajmniej jakieś tam pięć oponek darmowych będzie, albo dziesięć punktów, byłoby oczywiście fajne. Wiadomo, coś zawsze coś za darmo, a nie, że dodadzą jakiś tam pakiecik, wiadomo, że masz y, tańszy pakiet i dwadzieścia procent więcej masz oponek i, i my jesteśmy zadowoleni, a my nie jesteśmy zadowoleni, czyli my jako społeczność, a oni jako Hero Zero. Więc mam nadzieję, że jakiś będzie event ciekawy, że przynajmniej to głupie zrobić zadanie, te pięćdziesiąt misji, sto, nie wiem, tam cukierków znaleźć, zrobić pojedynki i tyle. Jeżeli będzie chociaż to dodająco, no to będzie chociaż ok. Zawsze jakiś na domu oponki, czy pięć oponek i dziesięć punktów. Ale jeżeli tego nie prowadzę, tylko po prostu będzie pakiet, no to myślę, że to nie będzie event, tylko po prostu pakiet yy, ta tańszy i tyle. Dobra, więc oczywiście omówiliśmy wszystkie eventy, więc zaczynamy oczywiście od oceniania. I powiem szczerze, ostatnie komentarze napiszcie, napisaliście sporo oczywiście osób e, od ceny, ale oczywiście jak mówiłem, tylko ocenię pięć maksymalnie na odcinku, więc oczywiście wylosuję pięć osób losowych. Więc pierwsza osoba, która będzie Sylwester na U K cztery, czyli Ukraina cztery. I powiem tak, zanim zacznę oceniać, to szanuję w ogóle osób Polaków naszych, że w ogóle grają jeszcze na jakimś ukraińskim serwerze, bo powiedzmy szczerze, zobaczcie ile, ile na ukraińskim serwerze gra. Tak, mniej niż, mniej niż siedemdziesiąt osób. No oczywiście nie licząc oczywiście tych botów. Jak sami widzicie, są też oczywiście boty, ale nie aż, nie aż tyle jak u nas. Widzicie, ile tu jest botów, a ile na, u nas, więc szanuję w ogóle osób naszych Polaków, rodaków, że ktoś jeszcze gra na ukraińskim serwerze, e, boże nie ukraińskim, przepraszam, e, na angielskim serwerze, bo powiem szczerze, że tu jest serwer już dla mnie umarły, już nie da się tutaj grać, ale szanuję, że w ogóle ktoś jeszcze chce grać na tym angielskim serwerze, więc tak, Sylwester. Dwa najlepsze wspomagacze, masz broń rzucaną, jeżeli chodzi o peta, to pet jest bardzo dobry, oczywiście pet jest pod intuicję, bo dominacja nienawiścią, a jeżeli chodzi o statystyki, statystyki wiadomo są bardzo dobre pod intuicję. Jeśli chodzi o kryjóweczkę, to kryjóweczkę wy-, wyglądają tak, że tu masz OK, piętro. No to może OK, piętro, ale jednostki lepszające botów nie polecam już w ogóle ulepszać. No w sumie dla mnie, jak mówiłem, do drugiego poziomu się tylko opłacało budować. Tu masz OK. I tu też masz OK, więc mogę powiedzieć, że kryjówka jest bardzo ładnie zbudowana. Nie ma tutaj żadnych minusów. No w sumie minusem jest tylko ten ulepszający boty, no bo wiadomo, nie są potrzebne.
Bo chyba tutaj nie, nie widzę tutaj żadnych obron. Nie ma obron. No to jeszcze może też być zmiana, ale chyba ze względu na to, że lubi grać pod pojedynki, no to okej. Jeżeli ktoś lubi grać pod pojedynki, no to może być ten, yy, ten pomieszczenie. Bo się trochę zacię. Dobra, więc drugą osobą, która będzie, będzie Artur z P dwadzieścia osiem. Więc tak. Dwa wspomagacze masz najlepsze, masz broń rzucaną. Yy, oczywiście plusik oczywiście za, za seta, czyli cały ogólnie set. Yy, jeżeli chodzi o peta, to pet jest dobry, bardzo dobry. Tak samo w sumie jak u Sylwestera. Tak samo do, do mienia nienawiści to jest pod intuicję i statystyki też są bardzo dobre. A jeżeli chodzi o kryjóweczkę, to kryjówka to tak. E, wiesz co, ja bym chciał da, dać Artur, oczywiście, jeżeli będziesz chciał tutaj dać generator, żebyś miał więcej monet z produkcji. E, tu masz OK. Tu masz OK. No i tu masz OK, ale magazyn botów polecam mieć na event Hero Coinów, bo wiadomo, magazyn bardziej przeszkadza niż coś pomaga. No wiadomo, jak ktoś chce, ja tylko mówię, co mówię. No. No bo widzę, że masz tu dwa fabryki e, botów, a magazyn jest potrzebny. Ale Artur, kryjówka jest bardzo ładna, nie ma jakby powiedzieć takich dużych minusów. Dobra, i kolejną osobą będzie Krzysiu z P L dwadzieścia dziewięć. Więc tak, dwa najlepsze masz wspomagacze, polecam mieć broń rzucaną, jeżeli masz to ok. Jeśli chodzi o peta, to pet, no mimo to, że ma ostry ząb, to do wymiany, bo spieszczenie jest beznadziejne. Bo jeżeli drużyna nie ma trofeum, nie mogę akurat kliknąć drużyny ze względu na to, że nie pokazać tam mojego drużyny. To spieszczenie nic nie daje, po prostu to jest beznadziejny skill, jeżeli nie ma się trofeum w drużynie, więc ten pet do wymiany w sumie, no. Niby, niby jest ten ostry ząb, ale pet jest bardziej do wymiany, bo drugim, jakbyś nie miał drugiej umiejętności. A jeśli chodzi o statystyki, to te statystyki pod względem peta, no są ok, ale mniej intuicji, a więcej inteligencji, jeżeli będzie chciał. Ale jak będzie chciał zmienić za niedługo peta, no to wiadomo, statystyki mogą być ok. Wiadomo, nie wiadomo jaki chcesz, nie, nie wiadomo jakim idziesz petem, więc mówię jak mówię. Jeśli chodzi o Krzysiu kryjówkę, no to masz ok. Polecam cię kopalnię wyrzucić, bo kopalnie na tym etapie nie są potrzebne, tylko w późniejszych etapach. Są bardziej przydatne, nie wiem, po miesiąc, dwa, miesi- dwa miesiące po serwerze jest ok. Nie polecam już tego ulepszać, bo wiadomo, dłużej craftujesz. I polecam bardziej na to yy, ulepszyć troszeczkę, nie, do piątego, szóstego poziomu, żebyś miał więcej procent expo, czyli przykładowo z dwa tysiące dwieście mniej więcej o zaokrągleniu będziesz miał dwa, trzy tysiące prawie. A jeżeli chodzi o kryjówkę, no jest ok, nie jest bardzo dobra, ale jest ok, bo ogólnie kopalnia. Dobra, i przechodzimy oczywiście do następnej osoby.
Byku Oficjal z P L dwadzieścia osiem, więc tak. Masz dwa najważniejsze wspomagacze, masz broń rzucaną, jeżeli chodzi o e, ekwipunek, widzę, że masz całego seta, to wiadomo plusik. Jeśli chodzi o peta, to pet jest no okej, to jest bardziej pet, żeby zrobić na przykład dwa, dwa ciosy w jednym, czyli wiadomo, zrobisz cios, to masz następny, następny, następny. Nie ma żadnego peta pod anty lub toxic, więc statystyki jest bardzo dobry, czyli tak pół na pół. A jeśli chodzi o kryjóweczka, więc tak. Tutaj jest ok. Kopalnie w Superclay, no może być. Wiadomo, już to chyba P L dwadzieścia osiem już jest chyba, nie wiem, z pół miesięcy, może jak na dłużej, więc fabrykę można oczywiście zostawić. Tutaj jest ok. Tutaj też ok. Tutaj też jest ok, ale magazyn też polecam wyrzucić, tylko bardziej jest potrzebny do herocoinów. Tutaj jest ok. No ok, bo siłownia, no w sumie jest ok, w porządku. I tutaj też jest ok. No ogólnie kryjówka jest bardzo dobra, nie ma co mniej więcej ponarzekać, tylko jedynie magazyn, jeżeli będzie chciał do zmiany. I ostatnią osobą, która będzie, Chris z P L dwadzieścia dziewięć, więc tak, Chris. Dwa najlepsze masz pomagacze, masz broń rzucaną, jeżeli chodzi o ekwipunek, to masz e, część secika, to plusik. Jeśli chodzi o sta-, e, tego peta, to pet jest no w miarę w porządku. Bo niby ta zemsta jest takim słabą umiejętnością, ale reszta jest ok. A jeżeli chodzi o statystyki, no to statystyki masz w porządku, takie pół na pół pod takiego peta może być. A jeżeli chodzi o, yy, o kryjówkę, to kopanie bym polecał wyrzucić. Tutaj też również polecam kopanie wyrzucić. Yy, no jeszcze masz sobie w porządku, ok, tylko polecam, nie wiem, jeżeli masz, masz dwa boty? Tak, masz dwa boty, więc Chris, polecam ci zbudować jakiś bar sportowy albo centrum spokacyjne, centrum, nie spokacyjne, centrum cybermagnetyczne, czy jakoś tak, które daje ci większy procent do zdobywania punktów umiejętności. No bo powiedzmy szczerze, no te kopalnie ci nic nie dadzą jak na razie na tym etapie, jak ja tam mówiłem wcześniej, tam kilka minut, więc kopalnie do wymiany i dodać taki bar sportowy, bo ten centrum, ten cybermagnetyczny, który daje ci więcej procent na punkty umiejętności. Dobra, więc oczywiście to tyle z oceniania. Jak mówię, pięć osób oceniam na jeden odcinek, więc jeżeli nie byłeś na odcinku, to napisz jeszcze raz oczywiście komentarz. I no, jeżeli będziesz miał szansę, to w następnym odcinku będziesz ocen-, oceniany. Dobra, więc w dzisiejszym odcinku na tyle. Mam nadzieję, że oczywiście dotarłeś do końca, jeżeli dotarłeś, to byłoby dla mnie oczywiście miło. Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli oczywiście podobał Ci się odcinek, to zostaw oczywiście łapeczkę w górę. Jeśli dotrwałeś do tego końca, zrobimy może malutki konkursik. Jeżeli bijecie pięćdziesiąt trzy łapki w górę plus trzydzieści komentarzy, oczywiście nie liczę oczywiście multikont, co ma być oczywiście prawdziwe komentarze, no to będzie oczywiście konkurs na tym odcinku. Więc pamiętajcie, pięćdziesiąt trzy łapki w górę, trzydzieści komentarzy i będzie konkurs na tym odcinku. Więc dziękuję jeszcze raz. Pamiętajcie, łapeczka, suba i jeżeli oczywiście też ci się nie podoba, możesz też dać lajka, wiadomo, bo nie wszystkie może się podobać. Yy, komentarz i tyle. Dzięki, no i cześć, miłego dnia lub, lub wieczór wam życzę. Pa!